Mieszkańcy Łasku uczcili Narodowy Dzień Pamięci Powstania Warszawskiego i wspólnie oddali cześć bohaterskim powstańcom. Główne uroczystości rozpoczęły się w godzinę W na placu Szarych Szeregów w Kolumnie. Zawieszono flagę państwową na maszt, a Łaska Orkiestra Dęta odegrała Mazurka Dąbrowskiego. W imieniu burmistrza Gabriela Szkudlarka okolicznościowe przemówienie wygłosiła sekretarz gminy Beata Mielczarek.
Dziś mija siedemdziesiąt osiem lat od tego niezwykłego zdarzenia, które z największą mocą wpisuje się w naszą tożsamość i świadomość narodową. Moc Powstania Warszawskiego wynika z tego, że było ono wielkim wybuchem polskiego dążenia do wolności. To właśnie determinowało żołnierzy Armii Krajowej i innych organizacji walczących w powstaniu oraz ludność cywilną do niezwykłego heroizmu i bohaterstwa. Chwała powstańcom Warszawy! Chwała wszystkim walczącym o wolność i niepodległość.
Przewodniczącego Rady Miejskiej w Łasku reprezentowała radna Monika Mrowińska.
Te sześćdziesiąt trzy dni to świętość, symbol gotowości do walki o ideały. Powstańcy walczyli o nie, mając nadzieję na poprawę własnego losu i swojej ojczyzny. To właśnie wtedy w obliczu śmierci, klęski i zniszczenia zatriumfował duch patriotyzmu, którego żadna tyrania nie jest w stanie zgładzić.
Głos zabrali także posłowie na Sejm R P Agnieszka Hanajczyk, Tadeusz Woźniak oraz w imieniu Dariusza Jońskiego Sylwester Florczak. Ksiądz kanonik Jacek Kubis, proboszcz parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Kolumnie, odmówił modlitwę w intencji poległych.
Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, aby ci, którzy polegli w walkach ulicznych i pod gruzami walących się domów, zostali przyjęci do domu Ojca.
Przybyłe na uroczystość delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem harcerzy, oddając hołd wszystkim tym, którzy siedemdziesiąt osiem lat temu ruszyli do walki w powstaniu. W części artystycznej przed zgromadzonymi wystąpiła Karolina Jelińska z grupy wokalnej Spółka Z o o Łaskiego Domu Kultury.
Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Powróci tamten letni czas, odżyje blask sierpniowych barw.
Będziemy razem dalej iść, by miasto nie przestało żyć.
Po oficjalnych obchodach na mieszkańców czekał piknik rodzinny. Łaski Dom Kultury, Biblioteka Publiczna oraz harcerze przygotowali wiele atrakcji dla najmłodszych. Było między innymi malowanie twarzy, bańki mydlane, planszowe gry plenerowe i urocze alpaki. W miejscu targowiska pojawiła się wystawa starych fotografii oraz stoiska między innymi z rękodziełem i książkami. Były także pyszności przygotowane przez Koło Gospodyń Wiejskich Sięganowianki. Mieszkańcy biorący udział w obchodach mogli nie tylko godnie oddać hołd walczącym i poległym za ojczyznę, ale także zintegrować się na zorganizowanym wydarzeniu.